Cześć, siemano wam wszystkim. Witam was w kolejnym odcinku Dead Space 2. Zaczynamy w miejscu, gdzie skończyliśmy poprzednio. I chcę was tylko poinformować, że następny filmik, który się pojawi na moim kanale, to już nie będzie na razie Dead Space'a, bo Dead Space'a jest za dużo, już dawno Limbo nie nagrywałem, no to po Dead Space'ie się wezmę za to. Dobra, mam iść tutaj. No i niebawem jestem pewien, że powinny się pojawić niebawem nowe serie na moim kanale. Coś czuję, że to nie będzie za prosto. Niebawem powinny się... O, jednak prosto. No niebawem powinny się pojawić nowe serie na moim kanale. Mam w planach nagrać serię GTA San Andreas. Tylko na razie powinienem skończyć serię, którą już zacząłem. No tak, co my tutaj mamy zrobić? Coś czuję, że to będzie kolejna z jednych łamigłówek w tej grze. Obiektyw A, to chyba, że no coś dobrze coś zrobiliśmy. Aha. Ale jestem pewien, że mi coś Wow. Ale fajnie, jesteśmy w próżni. Widzę, że to jest Saturn. Tak, tak, bo my byliśmy na...
Ellie, it looks like two of the mirrors are out of alignment.
My byliśmy na Tytanie.
How's he doing?
He's stopped hyperventilating, but I don't know how much longer he's going to last. I knew he would just slow me down.
If Stross dies, so do my chances of destroying the marker.
Haha.
Keep him alive and get to that panel.
Prosta droga. Co my tutaj mamy zrobić? Co ja mam do tyłu?
A, bo ja to ciągnę chyba. Aha, bo to ja mam... Dobra, kapuję, kapuję, tylko mało mi tlenu już zostało. Mam te po prostu promień słońca na tamto.
All right, Ellie, one down. How's it looking on your end?
I'm trying to roll back the cover now. Strauss, can you give me a hand with this?
No, ale...
Oh, he'll hurt me. I'm not strong enough.
I promise I'll protect you. Now, just get over here and give me a hand.
O dwa, o dwa. A, bo to pomyśleli, wiadomo, że przecież nie starczy mi całego tlenu na to wszystko, żeby to porobić.
Something covering the collector panel. Oh my God. There's thousands of them. They're breaking apart.
Ellie, get out of there!
Oh my God, they're heading this way.
A już wiemy, że się źle dzieje.
Run, Strauss, run!
Ellie! Ellie, come in! Ellie! Shit.
Ja jestem... A właśnie o tym mówiłem. Co to mnie... O kurwa! Aj, aj, ja sobie nie poradzę z tym. Dobra, zgubiłem się. Te chujowe nekromorfy, ja pieprzę. Potrafią przykrzyżyć się. Szybko, szybko, bo czasu masz... Mało. Chciałem powiedzieć nie mało, nie wiem czemu. I kurwa! No i zajebiście, czy ja mam bić? Aha, ha, ha, ha. Dobra. To było... Na mój rozum bez sensu. Bo tylko tyle leci i... No nie, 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 nie. Proszę znowu nie w tym miejscu. O mega. Trzeba ten i ten. Ten i... Pierwszy i trzeci. No dobra.
Entering zero gravity.
Chyba że najpierw ten zrobimy.
Ellie, it looks like two of the mirrors are out of alignment. How's he doing?
He's stopped hyperventilating, but I don't know how much longer he's gonna last. I knew he would just slow me down.
If Strauss dies, so do my chances of destroying the marker. Keep him alive and get to that panel.
Że go zestrzeliłem. Jeszcze jeden. Dobra, jebaj we mnie. Mam 4, dobra. Staramy się najpierw to zniszczyć. No i zajebiście, jak ja mam to zrobić. Aha.
Exiting zero gravity.
A na serio to jest trochę takie bez sensu. Tak jestem już w dupie.
Entering zero gravity.
To mogłoby być coś do rozwalenia. O, jednak jest. Myślę, że przez to odcinek nie będzie trwał za długo. Dobra, mamy 6. Tutaj też, dobra. I jedynie by się teraz przydał ta apteczka, bo już wiem na razie, co ja mam robić. Nie da się jakoś szybciej. A, da się szybciej. Jest, dobra. Coś czuję, że jest nadzieja. Jest nadzieja. Ło, ten znowu fra przedział pliki. A to mi niepotrzebne.
Chyba że ja to mogę spowalniać. Ja mam jakieś te? Zobaczymy. Stasis pack mamy, pewnie. No to ja to coś mogę spowalniać. Co mi tu jest niepotrzebne? Ja nie wiem, po co mi to. To się uleczymy, a tutaj sobie weźmiemy tyle. No dobra. Niby takie łatwe się wydaje, ale trudne to to jest, naprawdę. Niepotrzebne mi to. Wyciepałem to, po co mam to jeszcze raz brać? Aj. Teraz się trochę... Nie, co ty Ja pierdolę. To będzie co ty gadasz, ale to... Chyba że mam tego tak omijać sobie swobodnie, to byłoby już lepiej.
Isaac, okay, I can see the array from here. It looks like you need to go to the outer dishes and find a way to drag their beams onto the center column.
Okay, I'm on it.
Ej. Jest w końcu. Nie! Dobra. Jakoś sobie tam poradziliśmy. Co by mi się jedynie bardziej przydało, to życie, a nie amunicja. Najwyżej po prostu Jakbym zginął, to bym zrobił przerwę, wrócił do momentu, gdzie skończyliśmy, bo to byłoby takie nudne i za długie. Nie chciałbym bardzo was przynudzać. O! Kurde, wiara w Boga daje się we znaki. Dobra, dobra. Gdzie teraz? <clears throat> Tam. No, to chyba cały odcinek sobie przelatamy, jeszcze takiego odcinka nie było. Ale pozbyliśmy się najgorszego. To tam już lajtowo wszystko nam pójdzie. Chyba. Przynajmniej już wiemy, jak co robić.
All right, Ellie, one down. How's it looking on your end?
I'm trying to roll back the cover now. Stross, can you give me a hand with this?
Oh, he'll hurt me. I'm not strong enough.
Skoro ma być taka technologia w przyszłości, to jestem za.
I promise I'll protect you now. Just get over here and give me a hand. Here. Something covering the collector panel. Oh my God.
A, co ja robię na słońce prosto?
There's thousands of them. They're breaking apart.
Ellie, get out of there!
My God, they're heading this way. Run, Stross, run!
Ellie, Ellie, come in! Ellie! Shit.
A, no w końcu. Co to jest? Nie wiem czemu, ale dla mnie coś... Dla mnie to wygląda zajebiście, nie wiem czemu mam takie uczucie. Jaka to
Shit, Isaac!
Ellie! Ellie! You alright?
We just made it to the crossover tube when the beam hit. Isaac, those things are still heading towards the transport hub. They're wrecking everything in their path.
Holy shit, they'll cut us off. Get to the hub! I'll meet you as soon as I can!
Gdzie mam iść? Tam, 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 dobra, mam wrócić się. <gasps> O kurwa! Tlenu! Ja pierdolę, ale pic! Ja nie wiem, co ja dzisiaj mam za szczęście, ja pierdolę. 3 sekundy.
Exiting zero gravity.
Ellie, come in!
Isaac, we have to cross to the government sector before they cut us off. You'll never make it down here in time.
I'll be there! I'll be there!
Ja nie wiem, który zacząłem nagrywać.
Instability detected in the array alignments. Emergency
A, będzie następny zapis gry, co skończymy, bo coś czuję, że to długo trwało. O kurwa!
A ja mam omijać, dobra, dobra. To mi pasuje. Dup! Przelecę między tym? Tak, to było piękne. Chyba że to już było tak zakryptowane. Ładne miasto. Trafię, czy trafię? Trafię. Dup. Kurwa, ja bym nie wytrzymał. To jest możliwe, żeby taki upadek przeżyć. No ale jak ładnie wszystko tutaj mamy. A jak nie, jak tak. Wyciepiemy to, bo to nam niepotrzebne. C.
Ellie, where are you?
Right outside! Hurry!
Sklep. Czyżbym... Może mamy ulepszenie nowego kombinezonu. Dobra, co ja tu bym mógł sprzedać? Kupić. To jest nowe. Coś tak napierdalał jak z karabinu, pamiętam. Może kupimy to. Dobra, tutaj mamy... Co byśmy sprzedali? Pęk. Dobra, zarobiliśmy trochę kasy. A jak tutaj się cofnąć? F exit. Kupimy sobie amunicję. To jest do tego line racks. Chyba. Line gun. Dobra, na razie chyba tyle styknie. Press 1, 2, 3, 4.
O, tego nie zauważyłem. A, czyli że maksymalnie do tej broni zmieszczą się 5, tak? Oj, zapis gry. No to ja was zostawiam przy tym momencie. Doczekajcie się następnego odcinka. Tylko niestety nie będzie to następny odcinek Dead Space 2, będzie to co innego, ale bo trochę Dead Space'a było za dużo, a ja wolę go trochę ograniczać, żeby chciał próbować też inne let's playe. No to tak, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym. Dziękuję za uwagę. Się z wami żegnam, cześć. Na razie. Oczywiście jeszcze sobie zapiszemy. Żeby nie zapomnieć. Coś tam czytałem, że gra ma 15 chapterów, to jeszcze nam trochę zostało, połowa. Jesteśmy w połowie gry. No dobra, ale nieźle. No to dzięki, na razie.